Ave Maria, witajcie kochani na moim kanale, mam na imię Magdalena i chciałam się z Wami dzisiaj podzielić się przepiękną modlitwą, na którą trafiłam dość niedawno, bo może rok temu. Krąży w sieci dużo wersji tej modlitwy, chodzi o litanię pokory. I ja bym chciała dzisiaj jedną z tych wersji Wam powiedzieć. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Litania pokory. O Jezu cichy i pokornego serca, usłysz mnie. Z pragnienia, aby być cenionym, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby być kochanym, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby być chwalonym, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby być zaszczycanym, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby być wysławianym, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby wybrano mnie przed innymi, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby zasięgano mojej rady, wybaw mnie Jezu. Z pragnienia, aby być uznanym, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed poniżeniem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed wzgardą, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed skarceniem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed oczernianiem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed zapomnieniem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed wyśmianiem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed skrzywdzeniem, wybaw mnie Jezu. Ze strachu przed podejrzeniem, wybaw mnie Jezu. Aby inni byli bardziej kochani niż ja. Daruj mi Jezu tę łaskę pragnienia. Aby inni mogli być bardziej cenieni ode mnie. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. Aby w oczach świata inni wzrastali, ja bym ubywał. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. Aby inni byli wybierani, a ja bym był pozostawiony. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. Aby inni byli wysławiani, a ja bym był niezauważony. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. Aby inni byli we wszystkim uznani za lepszych ode mnie. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. Aby inni mogli stać się świętszymi ode mnie, o ile tylko ja będę tak święty, jak powinienem. Daruj mi Jezu łaskę pragnienia. To wszystko, kochani. Mnie osobiście ta modlitwa bardzo porusza i trafia w czułe struny. Kilka wezwań tej litanii, także kontynuuję pracę nad pokorą. Jeżeli podobał Wam się ten film i chcielibyście podobne w temacie pokory, może innych cnót, Pokora i łagodność to są aktualnie tematy, które mnie najbardziej interesują. Także jeżeli macie jakiś inny pomysł albo propozycje, to napiszcie mi w komentarzach, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w następnym filmie. Z Panem Bogiem!